Tubę i panią.
Nie, to dziękuję.
250 tysięcy uchodźców, imigrantów.
Szanowna pani, Zapraszamy na boczek.
Dokładnie.
Podejrzenie wykroczenia z artykułu 51 KW. Proszę o okazanie dokumentu tożsamości policjantom, tak? Nie można używać urządzeń takich nagłaśniających, bo nie ma zgromadzenia zgłoszonego. Doskonale pani o tym wie, tak? Pani przejdzie z policjantami.
Proszę
Nie, nie nagrywajcie mnie, proszę, dobra?
Zapraszam
Pani tutaj na bok, będziemy.
No
Proszę wykonywać polecenia, dobrze?
Tej pani, dobrze?
Żebym nie musiał używać siły.
No właśnie, żebyś nie musiał odpowiadać za to.
Przechodzę.
Proszę z nami przejść.
Ale proszę.
Przejdziemy pani, wszystko było pani wytłumaczone.
My wszystko nagrywamy, na spokojnie, przejdziemy.
Tak. Ruszamy.
Każdy funkcjonariusz
Odejdzie pan! Nie czynności funkcjonariuszy.
Proszę.
Ale...
W stronę radiowozu.
Dobra, jestem posłem.
Proszę mi nie szarpać.
Proponuję pani przechodzenia do
Nie szarpać. Trzymaj, trzymaj, moje okulary. Okulary.
Proszę.
Ale co ja zrobiłam złego? Co ja zrobiłam złego? Ale co zrobiłam złego?
Proszę.
Nie, nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Ale proszę mnie nie szarpać.
Dobrze.
Ale proszę mnie nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Jestem posłem, oświadczyłam to. Proszę mnie...
Dobrze, okażę na pani legitymację, jeżeli pani...
Nie.
Dokładnie.
Proszę mnie nie dotykać.
To jest pani posłanka, co wy robicie?
Ale proszę mnie nie dotykać.
Poseł, to jest posłanka, hej,
Zapraszamy.
Proszę do pojazdu.
Dokładnie. Proszę. Maciek, dawaj.
Powiedziałam o 250 250 tysięcy imigrantów.
Proszę.
Musieliście to zrobić. Musieliście to zrobić.
Posiada pani, rozumiem, dokument tożsamości?
To jest nasz dowódca, szanowna pani.
Szanowna pani, proszę nagrywać tą interwencję.
Jest rejestrowany.
Pani jest posłanką? Proszę okazać legitymację. Proszę okazać legitymację.
Mogłam pokazać, kiedy mnie trzymaliście i szarpaliście.
Nie, nie pokazała pani. Proszę okazać legitymację.
Ale chciałam, tylko mnie trzymaliście za ręce.
Szanowna pani, proszę okazać legitymację.
Trzymaliście mnie za ręce. Chciałam wam pokazać legitymację. Mówiłam kilkakrotnie.
Proszę okazać legitymację.
Kilkakrotnie mówiłam.
Szanowna pani, proszę okazać legitymację policjantom.
Kilkakrotnie.
Kilkakrotnie mówiłam, że jestem posłem. Panowie mnie nie słuchali,
Pani pokaże legitymację.
Musimy to zweryfikować, proszę pani.
tylko panowie mnie szarpali.
Szanowna pani, pani okaże legitymację.
Panowie mnie szarpali.
Ma pani legitymację poselską?
Pani musi taką legitymację posiadać w publicznym miejscu.
Zaraz panu pokażę.
Poproszę.
Tylko chcę
Poproszę. Wszystko jest nagrywane techniką wideo.
udokumentować to, co się wydarzyło. I tak samo było to, że mówiłam wielokrotnie, że jestem posłem. Poseł Zalewski również powiedział, że jestem posłanką.
Wszystko było dokumentowane techniką wideo.
Było do... Ale
Pouczajcie panią, dopóki nie okaże legitymacji poselskiej, tak? Jak pani okaże legitymację, proszę spisać, proszę.
chciałam okazać wielokrotnie.
Chciała pani, ale nie okazała, a to jest różnica.
Dlatego, że panowie mnie trzymali za ręce i wsadzili mnie na siłę do radiowozu.
Tak się, proszę panią, tak się poseł nie zachowuje.
Jak się nie zachowuje, że czego nie robi?
Tak się poseł. Proszę okazać legitymację i wtedy policjanci by odstąpili.
Że czego nie robi? Okażę, proszę na mnie nie krzyczeć. Proszę, proszę ton niżej.
Pani mi powie, na jakiej podstawie prawnej chce pani zmusić policjantów, żeby odstąpili od przeprowadzenia czynności służbowych.
Powiedziałam, że chcę się wylegitymować.
Jest pani posłanką. To pani wylegitymuje się.
Powiedziałam kilkakrotnie o tym, że jestem...
Nie, przepraszam bardzo.
Nie, powiedziałam, jest to zarejestrowane.
Pani na miejscu interwencji nie chciała się wylegitymować i nie okazała nam pani dokumentu tożsamości.
Tylko, ale absolutnie, ale wcale nieprawda.
Tak pani
Ale pani nie
To nie jest...
powiedziała.
okazuje, co to jest.
To jest legitymacja poselska, panie policjancie. To jest legitymacja poselska.
Ma pani...
Od miesiąca jest to w mObywatelu.
Dobrze. Sprawdźcie, spiszcie panią, że jest pani posłanką i że dopiero teraz okazała pani legitymację.
Tak, proszę sobie usiąść najlepiej.
Pani nie jest zatrzymana, tylko wielokrotnie proszę.
Poprosiłam o tym, nie, wielokrotnie mówiłam, że chcę pokazać legitymację, tylko panowie mnie trzymali i wsadzili na siłę.
Tu nikt panią nie trzyma, tylko nie okazała.
Trzyma, to w takim razie mogę wyjść, rozumiem.
Nie, proszę pani, teraz
Nie, czynności.
Ale to mogę, rozumiem, że mogę, nie.
Nie, wyjdzie pani, spokojnie,
weryfikujemy tylko pani tożsamość.
No to proszę.
wyjdzie pani. Stanie sobie, pani sobie wyjdzie, stanie sobie i pozwoli policji.
Naprawdę, pan jest bardzo młody, pan jest bardzo młody.
Dobrze, spokojnie.
Po co pan to robi? Po co pan to robi?
Pani wyjdzie, spokojnie, wyjdzie pani, pokaże legitymację na grzecznie, ale żeby pozwoliło to
Pokazałam bardzo grzecznie i poprosiłam,
Proszę pani, ja
policjantom
ale
muszę jeszcze te
odstąpić.
pokazałam legitymację.
dane wpisać z tej legitymacji.
Dobrze, spiszcie panią legitymację, tak?
Pan poseł Zalewski również mówił wielokrotnie, że jestem posłanką.
A dlaczego nie
Nic złego.